Cześć! <laughs> Słuchajcie, druga faza chlebka. Mamy godzinę 19:15, tak mniej więcej po 6 godzinach ponad, spokojnie, ponad widzimy się, więc zaczynamy. Chcę Wam coś pokazać, tylko podłączę się z drugim swoim tym telefonem. <laughs> Czekajcie, jak tu wejść? Chcę Wam pokazać jedną rzecz, bo bardzo trafne dzisiaj pytanie dostałam. Jak z tego bardzo łatwo wyjść? I widzę... Kuźwa, zawiesi się. <laughs> Ja taka blogerka, srerka. Dobra, widzę, że jest duży problem na przykład w Niemczech z mąką. Nie możecie znaleźć dwutysiączki, mąkę typ 2000. Dajcie tylko znać, czy słychać, ale ja tutaj się spróbuję w tym swoim badziewiu <laughs> połączyć. Dobra. <laughs> O, coś się zaczyna. Dobra. Very me sorry. O, widać, słychać. Genialnie. <clears throat> Mariusz, ty to siedzisz i czekasz? <laughs> Słuchajcie, mamy już pierwszą fazę, pierwszy etap. Tutaj, z dzisiaj z godziny około 11 i po 6 godzinach on tak wiele nie urósł. Tutaj nie ma żadnej fenomenologii, że tutaj nic nie wybucha, ale to będzie się działo na pewno jutro. Więc proszę Państwa, nie wiem, czy to zauważycie, ale on tutaj ma już takie pory fajne. To znaczy, że on, zresztą tutaj widać wizualnie, że on naprawdę rośnie, więc jest ok. I teraz tak, mamy mąkę 2000. Na niej naprawdę zrobić fajny zakwas można. Witam ponownie, <laughs> tak. Jutro nie będziemy się widzieć, albo się zobaczymy. Dobra, zobaczymy. Słuchajcie, mąka żytnia, typ 2000, razowa. Razowa to nie jest typ mąki, tylko to jest stopień rozdrobnienia ziarna. Witaj Kasiu, tu Bydgoszcz. Witam Was serdecznie, dobry wieczór. O, Darek też, cześć Darek. <laughs> Witaj Kasiu powtórnie, powtórnie, witam, witam. Otworzę sobie ją. I teraz tak, dzisiaj dostałam bardzo dużo pytań. Kaśka, mam tylko razową, co ja mam zrobić? Czy mogę z takiej zakisić mąkę i tak dalej? O, widzicie? Żytnią razówkę. Czekajcie, wezmę, żeby tutaj nie poleciało. O. Czyli takie jak karma dla kur, nie? I proszę Państwa, jeżeli mamy takie urządzonko, na przykład takie, chociaż to jest dosyć słabe, żeby zmielić mąkę, ewentualnie blender, ale też się omęczymy, to będzie fajne, <laughs> młynek do kawy, ewentualnie on będzie najlepszy z tej trójki, w sensie takim, jak nie mamy nic, natomiast orobimy się, bo to ma małą pojemność, a my będziemy potrzebować trochę tego. Więc jeżeli mamy Lidlomixa albo Thermomixa, to pchamy to w to urządzenie i robimy sobie mąkę żytnią Zmieloną na miał, ok? I tutaj już nie musimy nic kombinować, więc jeżeli nie możecie znaleźć mąki żytniej, takiej zmielonej, miałkiej i tak dalej, a możecie znaleźć gdzieś u Was, szczególnie gdzieś za granicą, bo jest problem coraz większy, razową, no to się nie krępujcie, jeżeli posiadacie jakiś sprzęt, gdzie to będziecie mogli zmielić. I znowu się widzimy. No ja wiem, że dla niektórych to <laughs> ale chcę Wam jak najwięcej informacji przekazać. O Jezu, Kasia, gdzie kupujesz, znaczy nie, nie ty o Jezu, tylko tutaj pytanie, w takich opakowaniach. <laughs> Tu mam krzyż, wisi mi i tak zawsze. Wiecie co? To mi kupił mąż. Z reguły zamawiam z młynów. Jakiś pobliski młyn, który gdzieś tam macie, możecie sobie zerknąć na opinię w sieci i będzie ok. Ja sobie wrzucę do Thermomixa. Potrzebujemy dzisiaj już na drugi etap 200 gram mąki. Dobrze mówię? Tak. I ten drugi etap będzie trwał około 10-12 godzin. A się nie martwcie, nie będziecie stać jak takie pały i czekać 12 godzin, <laughs> tylko po prostu przykryjemy, niech to rośnie. Dzień dobry spod Sandomierza. O, Sandomierz jest bardzo ładny. Więc wsypuję do swojego termosia trochę tej mąki. Wiecie co, pierwszy raz będę robić w moim Thermomixie taki ten. Panie Boże, żeby to wyszło. <laughs> Pół klocki będzie widzieć. Dobra, i teraz, żeby mi ta mąka nie wysypała się, ja chcę tutaj, wiecie, ten o, zamykamy. Dobra, i teraz tak. No to dajmy to na 11 sekund, na temperaturę nic i z Ciechanowca? Czekajcie, bo to będzie teraz piszczeć. Jak to się otwiera? Dobra, nie robię sobie jaj, nie? O! I proszę Państwa, widzicie? Jest, żeby mi tu się nie... Z Nowego Jorku. Którą wy macie godzinę? Teraz popatrzcie. Jest ok? I to jest właśnie sposób, żeby sobie mąkę zrobić. Po prostu, czekajcie, ja ją wsypię. Widzicie, jak fajnie? I tutaj, proszę Państwa, wysypie się czy nie? Tak sobie przygotowuję mąkę i tyle. Kupuję taką razową. Z razowej zakisiłam zakwas na żurek. Natomiast z takiej miałkiej, żytniej, no robimy zakwas na chleb. Ja robię przynajmniej. Dobra, nieważne. Co napiszecie? Ja robiłam dzisiaj bułeczki do domowych hamburgerów oszukanych z kurczakiem. Dzieciaki się zajadały. <laughs> No i fajnie, oszukane dzieciaki się zajadały i heja, nie? Słuchajcie, teraz odmierzamy. Druga faza. W pierwszej fazie, przypomnę, bo nie było Was wszystkich.
Zrobiliśmy zakwas na chleb. Zakwas na chleb, przepis już jest na stronie NutriKids. Wchodzicie, czytacie, jak chcecie, to róbcie, jak nie chcecie, to nie róbcie. Intelligent. I teraz tak, z pierwszego etapu mieliśmy gotowy zakwas. Daliśmy 200 gram gotowego zakwasu, daliśmy 200 gram mąki żytniej, tutaj typ 2000 i na niej pracujemy cały czas przy tym chlebie. Dałam wody, 200 gram wody w temperaturze 23-25 stopni i zostawiłam to na 6 godzin, powyżej troszkę, bo nie mogłam szybciej przyjść. To już jest tutaj, to sobie podrosło i tyle. Teraz drugi etap, szanowni Państwo. Drugi etap jest też banalnie prosty, słuchajcie. Tutaj nie ma żadnej, nie wiem, trudności wielkiej. Czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze tylko przygotuję. O, dobra. Waga. Osoby, które są już doświadczone w wypieku chleba, na zakwasie i tak dalej, wagę oczywiście, wiecie, nie używają i tak dalej, spoko. Natomiast fajnie jest na początku uczyć się na czymś takim. Dzięki temu poznajemy konsystencję, wizualnie przyswajamy wiele rzeczy i tak dalej. A ja w młynku do kawy. No i heja, i super. A czy mąka pszenna, ale razowa? Na pszennej też możemy robić zakwas. Jaki typ? Kasia, oglądając Ciebie, wierzę, że od razu poprawia się humor. Bardzo osób dużo pisze, że kanał im poprawia humor i fajnie. Cieszę się. Chociaż często ja teraz nie mam humoru dobrego, bo ludzie mnie wkurzają. Nie wy, tylko tacy, co znam wizualnie, tak nie? Tak ostatnio tak jest. Dobra, przyjdzie ktoś głodny. 5 sekund nie leżało, nie jest brudne. Dobra, proszę Państwa, drugi etap, druga faza. Do tego wszystkiego, proszę Państwa, dajemy 200 gram mąki i 180 gram wody. Woda będzie w temperaturze 26-28 stopni. 200 gram, tak? No tutaj nam nie starczy tego wszystkiego. Jeszcze będę musiała dodać. Dobra, proszę Państwa, tutaj mamy 147. I na ten rodzaj chleba idzie trochę tej mąki żytniej, ale jak skosztujecie i Wam siądzie akurat ten smak, to gwarantuję Wam, że będziecie do niego wracać po prostu, bo jest syty i fajny. Dobra, cyk. Co już tam? Ritka, co się stało? Dobra, dzień dobry spod Warszawy. Dzień dobry. Co tam piszecie? Pani Kasiu, ile taki Thermomix kosztuje? 4, Boże, nie 4. Czekajcie, bo jestem przedstawicielką i nie znam cen. Nie, skupiłam się bardziej na funkcjonowaniu tego urządzenia. 5495. Sylwek odpowiedział. Dzień dobry, jaki przepis? No tutaj jest na zakwas. Dobra, skupmy się, nie gadajcie. No i teraz tak. Dajemy tutaj mąkę i teraz oczywiście woda. 180 gram wody. Idę po wodę. Do 28 stopni Celsjusza. To jest tak, mówię Wam orientacyjnie, ale żebyście się nie stresowali z tą wodą też. Ważne, żeby nie był wrzątek, ważne, żeby nie była gorąca, ale jest dosyć ważne to też, żeby te temperatury utrzymywać. Dobra. Czym ja to da? Zaraz wracam. Z kranu daję, z kranu, tak.
Dobra, tak mniej więcej tutaj 180. 180, no, będzie? I nie solimy na tym etapie. Dobra. Wlewam tutaj wodę. Zaraz będę czytać, co tam piszecie. Oczywiście jak zwykle przygotowana, KBW. I szanowni Państwo, mieszamy. O, i tutaj już widzę bąbelki z wcześniejszej fazy, czyli naprawdę on sobie fajnie działa, fajnie funkcjonuje. Widzicie? Jeżeli nie macie fajnych misek, już rano Wam mówiłam, bardzo fajne są te pepkowe, tanie i ja jestem z nich mega zadowolona. 7 ziko, dupy nie ma, dupy nie urywa, a... Dobra, co tam piszecie? Wytarowałaś